Co byście powiedzieli, gdybym wam zdradził, że mimo iż dwie trzecie kandydatów uważa, że na rynku pracy jest gorzej, to i tak więcej z nich planuje zmienić pracę niż rok temu? Brzmi jak paradoks, prawda? Witajcie na moim kanale. Minęło naprawdę sporo czasu od mojego ostatniego nagrania, ale witam Was wszystkich ponownie. Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze najnowszy raport Manpower Nastroje Polskiego Rynku Pracy dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale spokojnie, to nie będzie nudne streszczenie. Wyciągniemy z niego kilka bardzo ciekawych wniosków, które będziecie mogli wdrożyć do swojej pracy niemalże od razu. Zobaczymy, co tak naprawdę siedzi w głowach kandydatów i jak to wykorzystać, żeby skutecznie przyciągać i zatrzymywać talenty. Dane do raportu zebrano w dniach ósmego czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zostało ono zrealizowane online przez S W Research na reprezentatywnej grupie siedmiuset pięćdziesięciu pracowników typu white collar w Polsce. Wyniki analizowano w podziale na płeć, wiek, stanowisko i wielkość organizacji. Wniosek numer jeden. Rynek obecnie jest pełen sprzeczności. Zacznijmy od tego paradoksu, o którym wspomniałem na samym początku. Z jednej strony raport pokazuje, że aż sześćdziesiąt sześć procent pracowników jest zdania, że liczba ofert spada, to poczucie niepewności jest najsilniejsze wśród najmłodszych pracowników z pokolenia Z oraz na stanowiskach asystenckich. Jednocześnie niemal połowa kadry zarządzającej, aż czterdzieści trzy procent, widzi wzrost liczby ofert, co pokazuje ogromną lukę w postrzeganiu rynku między szczeblem juniorskim a seniorskim. Logika podpowiadałaby, że w takiej sytuacji ludzie będą siedzieć cicho i trzymać się swoich biurek, ale dane mówią co innego. Odsetek pracowników, którzy aktywnie planują zmianę pracy w ciągu najbliższego roku, wzrósł z trzydziestu dwóch procent do trzydziestu pięciu procent. Dla Was, rekruterów, jest to jasny sygnał, że kandydaci są otwarci na rozmowę, ale jednocześnie bardzo ostrożni. Waszym zadaniem jest budowanie poczucia bezpieczeństwa. W rozmowach, w mailach, ogłoszeniach podkreślajcie stabilność firmy, bezpieczeństwo zatrudnienia i jasne perspektywy. Kandydat musi czuć, że zmiana pracy to dla niego krok w stronę bezpieczeństwa, a nie skok w nieznane. Z kolei dla Was, drodzy H R menedżerowie, to jest sygnał alarmowy. Może się okazać, że wasi menedżerowie żyją w przekonaniu, że nikt teraz nie odejdzie, no bo rynek jest trudny, podczas gdy wasi juniorzy i specjaliści po cichu rozsyłają C V. Kluczowa jest wewnętrzna komunikacja i badanie nastrojów. Porozmawiajcie z ludźmi, zanim zrobią to za was rekruterzy z konkurencji. Wniosek numer dwa. Pieniądze to nie wszystko. Atmosfera i sens pracy tutaj królują.
Skoro wiemy, że ludzie są otwarci na zmianę, to drugi wniosek mówi nam, czym ich skutecznie przyciągnąć. I uwaga, to może być zaskoczenie. Gdy zapytano pracowników, za co najbardziej lubią swoją obecną pracę, na pierwszym miejscu znalazła się przyjazna atmosfera z wynikiem czterdziestu dwóch procent. Zaraz za nią zgodność obowiązków z zainteresowaniami i kompetencjami, tutaj trzydzieści osiem procent, a gdzie wynagrodzenie? Dopiero na czwartym miejscu z wynikiem dwudziestu pięciu procent. Co to oznacza? Wasze ogłoszenia i wiadomości na LinkedIn muszą ożyć. Koniec z pisaniem o dynamicznym zespole i możliwości nieograniczonego rozwoju. To już dzisiaj nic nie znaczy. Zamiast tego opowiedzcie historię. Opowiedzcie o tym, jak wygląda dzień w zespole, jaki jest styl zarządzania przyszłego przełożonego, jakie realne problemy rozwiązuje się na tym stanowisku. Pokażcie, jak rola, którą oferujecie, wpisuje się w pasję kandydata. To jest taka wasza tajna broń w walce o talenty, szczególnie w I T, gdzie dopasowanie do projektu jest niezwykle istotne. Dla menedżerów H R to są twarde dane na to, że inwestycja w kulturę organizacyjną i w liderów, którzy potrafią budować dobre zespoły, to najlepsza strategia retencyjna. Ludzi w firmie trzymają relacje i poczucie sensu, a nie tylko comiesięczny przelew. Wniosek numer trzy. Jawność płac to już standard. Koniec z grą w zgadywanki. Trzeci wniosek to coś, o czym mówi się od dawna. Transparentność płac to już nie jest trend czy fanaberia kandydatów, to jest absolutny standard. Raport jest w tej kwestii bezlitosny. Aż dziewięćdziesiąt dwa procent respondentów oczekuje podania widełek płacowych już na etapie rekrutacji. Tylko dwa procent jest przeciwnego zdania. dziewięćdziesiąt dwa procent. To już nie jest większość, to jest konsensus. Sprawa jest więc prosta. Brak widełek w ogłoszeniu to świadoma rezygnacja z dziewięciu na dziesięciu kandydatów, którzy mogliby do Was aplikować. To już nie jest kwestia, czy podawać widełki, ale jak je komunikować. Jeśli wasi hiring managerowie wciąż się przed tym bronią, macie w ręku potężny argument. Drodzy H R menedżerowie, czas na porządki w siatkach płac. Dyrektywa unijna o jawności wynagrodzeń zbliża się wielkimi krokami, a jak widać, oczekiwania kandydatów już dawno wyprzedziły prawo. To idealny moment na audyt, stworzenie jasnych struktur i przygotowanie całej organizacji na nową, transparentną rzeczywistość. Bo jak słusznie zauważa jeden z ekspertów w raporcie, wprowadzenie jawności bez przygotowania może przynieść więcej szkody niż pożytku. I wniosek numer cztery. Czterodniowy tydzień pracy. Tutaj mamy wielkie nadzieje i rosnące obawy.
Na koniec temat, który elektryzuje rynek. Czterodniowy tydzień pracy wciąż jest na ustach wszystkich i cieszy się ogromnym poparciem. Chce go aż sześćdziesiąt jeden procent pracowników, szczególnie kobiety i najmłodsi pracownicy. Ale w porównaniu z zeszłym rokiem entuzjazm delikatnie osłabł, a za to wzrosła liczba sceptyków. Zaczynamy zadawać sobie trudne, praktyczne pytania. Największe obawy kandydatów to po pierwsze strach, że pracę z pięciu dni i tak trzeba będzie upchnąć w cztery, co skończy się nadgodzinami. Po drugie, obawa o obniżenie wynagrodzenia. Boi się tego aż sześćdziesiąt pięć procent z nas. I po trzecie, przekonanie, że w mojej branży to po prostu niemożliwe. Czterodniowy tydzień pracy to potężny magnes na talenty, ale nie może być pustym hasłem marketingowym. Jeśli chcecie go użyć jako benefitu, musicie być przygotowani na konkretne pytania. Czy pensja zostaje na sto procent? Jak przeorganizujemy pracę, żeby uniknąć wypalenia? Jakie narzędzia wdrożymy? Kandydaci stali się mądrzejsi i bardziej sceptyczni. Oczekują konkretów, a nie tylko obietnic. Podsumujmy więc te kilka wniosków płynących z najnowszego raportu Manpower. Po pierwsze, rynek jest pełen paradoksów. Kandydaci czują niepewność, ale są bardziej niż kiedykolwiek otwarci na zmianę. Budujcie poczucie bezpieczeństwa. Po drugie, w walce o talenty wygrywa przyjazna atmosfera i poczucie sensu, a nie tylko goła pensja. Opowiadajcie historię, a nie tylko wypisujcie benefity. Po trzecie, jawność płac w ogłoszeniu to absolutna higiena pracy, a nie tylko benefit. Kto tego nie rozumie, zostanie w tyle. I po czwarte, czterodniowy tydzień pracy to wciąż potężny wabik, ale musicie mieć na niego konkretny, przemyślany plan, bo kandydaci nie kupią już kota w worku. Pamiętajcie, że to tylko najważniejsze wnioski z niezwykle ciekawego raportu Manpower. Po pełne dane, szczegółowe wykresy, komentarze ekspertów i jeszcze jeden ciekawy wniosek o tym, które benefity sprawiają, że organizacja jest bardziej atrakcyjna dla kandydatów, odsyłam Was do oryginalnego dokumentu. Link na pewno znajdziecie w opisie tego wideo. A teraz jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Który z tych trendów najbardziej odczuwacie w swojej codziennej pracy? A może coś Was totalnie zaskoczyło? Dajcie znać w komentarzu pod filmem, chętnie o tym poczytam. Jeśli takie konkretne, praktyczne analizy to coś, co cenicie, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam również na moją stronę rekrutend kropka p l, gdzie czeka na Was nowe szkolenie dotyczące rekrutacji specjalistów takich jak inżynier danych czy naukowiec danych w branży A I. Tymczasem dzięki za dziś i do zobaczenia.